Witam Was już po świętach, a skoro po świętach i wolne się skończyło, to ruszamy z dalszą częścią codziennych filmów. Dzisiaj tylko vlog, bo cały czas przygotowuję się do kolejnego odcinka o Kirgistanie i do kolejnego odcinka z Okienka na świat. Musi się trochę tych informacji nazbierać, więc dzisiaj tylko krótki vlog, a jaki temat, to wymyślę, jak zjem obiad i przyjdę, bo później mam francuski, więc wszystko na spokojnie dzisiaj sobie nagramy. Także wy zobaczcie intro i lecimy. Tak więc ja już wiem, o czym chciałbym z wami dziś porozmawiać, a w zasadzie przeprowadzić taki całodniowy monolog, a mianowicie o nauce języków obcych. I powiem wam tak, ja przerabiałem różne języki obce. Tak już zaczynając ten vlog, powiem wam tak. Uczę się angielskiego od przedszkola. Uczyłem się hiszpańskiego przez 3 lata, nic mi to nie dało, naprawdę. Uczę się języka francuskiego teraz. Bardzo piękny język, którego chciałbym się nauczyć. Mniej więcej porozumiewać, tak jak w angielskim. Chciałbym... Sam osobiście też zacząłem trochę czeskiego, bo czeski jest dosyć taki fajny język, ale jakoś już od 2 miesięcy do czeskiego nie zaglądałem. Zresztą sam się uczyłem tego, tam jakieś podstawowe zwroty po czesku. Ahoj, tam inne jakieś takie, a już nawet nie pamiętam. W każdym razie trochę tego czeskiego tam zacząłem. Mój podstawowy język to jest język polski, którym wbrew pozorom porozumiewam się trochę później niż dialektem śląskim, bo dialektem śląskim od urodzenia. Tylko żebyście zrozumieli, to mówię po polsku. Godać też mogę, nawet by mi to było bardziej w łapa, ale będę mówił po polsku. Hiszpańskiego, tak wracając już do tych języków pojedynczo, tak ledwo, ledwo, ledwo pamiętam ten hiszpański, mimo że to było całe gimnazjum hiszpańskiego. Angielski, no to wiadomo, no główny język. Francuski fajny, uczę się go coraz lepiej.
I powiem wam tak, warto się uczyć języków, chociaż mnie do tego nie ciągnie, bo ja za językami jestem, no nie za bardzo, nie? Ja po prostu nie mam talentu do języków. W każdym razie każdemu, kto ma takie możliwości, polecam jakikolwiek język zagraniczny się uczyć, bo jest to przydatne na pewno. Dobrze, a resztę vloga, jak będzie wyglądał, to się zobaczy później. Trochę wam poopowiadam o różnych językach i o fajnych ofertach językowych, które możecie się uczyć w Polsce. Tak więc teraz mam francuski internetowy, więc do zobaczenia. A więc już możemy porozmawiać po tym wstępie, który tam powiedziałem, jakich języków się uczyłem, jakich się nadal uczę. Chciałbym wam trochę opowiedzieć o językach świata. <clears throat> No jest ich sporo, bo jest ich od 6 do 7 tysięcy na świecie, czyli nie będę tam każdego rozdrabniał i tak dalej. Powiem wam mniej więcej, których najlepiej się uczyć, które zdawać na maturze, które języki są najbardziej wpływowe na świecie. Zaraz to wszystko powiemy. Miała tutaj być powieszona mapa, żeby był jakiś taki wystrój w stylu podróżniczym, ale niestety się zwinęła i spadła, więc jej nie będzie. Muszę pokombinować na następne filmy, żeby tam coś normalnego powiesić na ścianie. Tak więc zacznijmy. Powiem wam troszeczkę o tym, jakich języków ludzie się na świecie najczęściej uczą. I na przykład, no oczywiście wiadomym pierwszym językiem jest język angielski. Tutaj, gdzie ostatnio pokazywały wam się zdjęcia na filmie ze Stanów Zjednoczonych, będą wam się pokazywały słowa przywitania w danych językach, które będę wymieniał, ponieważ chciałbym, żebyście troszeczkę też przy okazji poznali takich języków, których ja niekoniecznie się uczę, bo mniejsza o to, będą wam się pokazywały przywitania. Więc pierwszy jest angielski, chyba każdy zna. Uczy się go 1,5 miliarda osób na świecie, biorąc pod uwagę, że na świecie jest ponad 7 miliardów ludzi, no to spora część, 1/7 świata się uczy. Więc jest to język bardzo popularny, bardzo przydatny. W mojej osobistej ocenie skala trudności nauczenia średni, bo nie za bardzo mi ten język podchodzi, ale dobra, mniejsza o to, trzeba się go nauczyć, więc się go uczę. Jestem też swoją drogą na rozszerzonym angielskim, więc... Kolejnym popularnym językiem w nauce dla świata jest francuski.
Ja się też uczę francuskiego. Uczy się go 82 miliony osób na świecie. Jest to język bardzo popularny, używany w Francji samej, w różnych koloniach francuskich. Na przykład takich jak Gujana Francuska, czy jeżeli się nie mylę, to Wietnam był kiedyś pod jurysdykcją francuską. W każdym razie dalej. Kolejnym językiem, którego się ludzie najczęściej uczą, jest właśnie chiński, czyli inaczej mandaryński, bo jakby, znaczy może to mylę, ale wiem, że jednym z języków chińskich jest mandaryński, więc uczy się go 30 milionów osób. Tutaj macie przywitanie w tych ich chłopkach takich, co piszą. I język bardzo popularny ze względu na to, że 1/7 populacji światowej właśnie żyje w Chinach. Kolejnym popularnym językiem w nauce jest język hiszpański i uczy się go 14,5 miliona ludzi na świecie. Ja się uczyłem hiszpańskiego, więc mogę się was zapytać po hiszpańsku hola, ¿qué tal? Czyli popularne przywitanie po hiszpańsku hola, ¿qué tal? Cześć, jak się masz? Chyba dobrze pamiętam. Kolejnym jest język niemiecki. Nigdy tego języka się nie zamierzam uczyć. Nie przepadam za językiem, który no troszeczkę strasznie brzmi. Uczy się go tyle samo co języka hiszpańskiego, 14,5 miliona ludzi na świecie. Język dość popularny ze względu na to, że kiedyś na przykład Angola była kolonią niemiecką i język też jest tam używany. W każdym razie język nie dla mnie. Potem jest język włoski, też bardzo popularny, 8 milionów ludzi na świecie się go uczy. Włoski tak w świecie szeroko nie jest używany, głównie właśnie we Włoszech, bo Włochy poza okresem II wojny światowej niezbyt mieli dużo kolonii. W czasie II wojny światowej na przykład włoska Algieria była, nie, włoska Libia i włoska Etiopia. Przez jakiś czas była pod panowaniem Benito Mussoliniego, ale to też na krótko. Kolejnym językiem często uczonym, widzę tą tendencję jakby wśród moich znajomych, nauka języka japońskiego. Nie wiem, co ci ludzie w tym widzą, ale okej. Głównie ciągnie ludzi do nauki japońskiego przez te bajki japońskie.
Anime chyba. Nie wiem, ja nie oglądam takich rzeczy. Nie ma czasu na takie rzeczy. W każdym razie japoński jest popularnym też językiem. Uczy się go obecnie na świecie 3 miliony ludzi. Dużo w Polsce między innymi. Wzajemnie, bo Japończycy też bardzo lubią Polaków, bardzo lubią uczyć się polskiego. Kilku Japończyków nawet w Polsce wykłada i vice versa. Mamy z Japonią dosyć fajne układy międzyjęzykowe, więc tak to wygląda. Teraz powiem Wam trochę, jak wygląda sytuacja na świecie pod względem języków ojczystych, czyli jakie języki są najczęściej na świecie używane. Jako ojczyste oczywiście. Pierwszy Was nie zaskoczy, bo jest to język chiński. 1/7 populacji światowej, 1,39 miliarda ludzi się uczy. Mówi od dzieciństwa językiem chińskim. Kolejnym, też na pewno nie zaskoczy Was to, jest hindi urdu. Jeden z dwóch podstawowych języków w Indiach. Też bardzo, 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 bardzo rozpowszechniony ze względu na to, że Indie to jest drugi najludniejszy kraj na świecie, nie? To się z tym musicie zgodzić. Trzecim najczęściej używanym językiem na świecie jest oczywiście język angielski. Uczy się go 527 milionów, znaczy uczy. Zostało mi jeszcze z poprzedniego. Mówi nim od dzieciństwa. A to ze względu na to, że korona brytyjska miała niegdyś bardzo dużo kolonii, albo też dużo krajów, które były pod silnymi wpływami Londynu. Na przykład taki Egipt, Indie całe, jako należały do... Ostatnim brytyjskim cesarzem Indii była Elżbieta II, zrezygnowała z tego tytułu, w ten sposób powiem, więc taka jurysdykcja była. Czwartym językiem powszechnie używanym na świecie jest język arabski. No to chyba wiemy dlaczego, nie? Cała północna Afryka, cały tutaj Półwysep Arabski, to wszystko jest używanie języka arabskiego. Somalia, prawie 427 milionów ludzi używa tego języka non-stop. Potem jest hiszpański, też wiemy dlaczego. Cała Ameryka Południowa, wyłączając Brazylię, Mexico, Ameryka Południowa, przepraszam, Środkowa, Karaiby, no to wszystko mamy język español. Wiadomo oczywiście, że tam są również języki te naturalne, których używali plemienni, na przykład język Majów czy Inków, chociaż to już są takie języki wymarte, używane głównie przez te plemiona, które się tam znajdują. Hiszpański jest jednym z popularnych. Później jest rosyjski, też wiadomo dlaczego. Potężne terytorium na świecie, liczba ludności niekoniecznie, ale wszystkie republiki ościenne do dziś używają języka rosyjskiego jako jeden z języków urzędowych i może to dlatego jest to język, jeden z języków popularniejszych. Któż to wie? Później mamy język bengalski. Oczywiście to jest jeden z dwóch głównych języków Indii. To też wiemy dlaczego. Te wszystkie przywitania Wam się tu oczywiście będą wyświetlać, ja nie będę co chwilę pokazywał. Język portugalski, no to wiadomo, nie? Sama Portugalia, tutaj różne te wysepki, no i przede wszystkim potężny teren Brazylii w Ameryce Południowej mówi portugalskim językiem. Później dalej mamy cztery języki, które już wcześniej wymieniałem: niemiecki, japoński, francuski, włoski, no ale to wiadomo, bo to są bardzo ludne i gęsto zaludnione kraje. Teraz Wam powiem troszeczkę. 35, angielski jest krajem najliczniej używany jako język urzędowy, bo aż w 35 krajach, nie będę ich wszystkich wymieniał, ale mamy, tak przykładowo podam, Kanada, Stany Zjednoczone, chociaż Stany Zjednoczone tylko de facto, w konstytucji angielskiego nie ma zapisanego. No przede wszystkim Korona Brytyjska, Irlandia, tutaj niektóre kraje typu, nie wiem czy Kenia, ale któreś z tych krajów tutaj właśnie w środkowej Afryce używają języka angielskiego. Jeżeli byście chcieli zdawać na maturze języki, to mamy tych języków w Polsce do wyboru 6, oczywiście oprócz języka polskiego, no bo to jest główny nasz język. Możemy zdawać z angielskiego, niemieckiego, rosyjskiego, francuskiego, hiszpańskiego i włoskiego. Są to też jedne z najczęściej używanych języków na świecie. Może dlatego są wybrane przez naszych rządzących jako języki maturalne. Też się bardzo często przydają w rozmowach handlowych, w podróżach i tak dalej. Dlatego no, są wybrane jako te najkorzystniejsze języki właśnie jako naukę matury.
Tutaj mamy według strony internetowej, link znajdziecie na dole do tej strony, bo nie wiem, czy to można tak w 100% ufać, bo jak zobaczyłem jeden z języków jako najbardziej wpływowy na świecie, to naprawdę się przeraziłem. Przepraszam, pociąg jedzie. Przeraziłem się w tym sensie, że to chodzi tutaj o język, który wszyscy bardzo dobrze znamy, a przeraziłem się dlatego, że Polska to nie jest jakiś wielki kraj, no już też wygadałem, jaki jest ten jeden z wpływowych języków, a jednak mówimy no, jednym z wpływowych języków. Przeraziłem się dlatego, że mało ludzi się na świecie tego języka uczy, nie? Przeczytam wam tą listę, albo po prostu ją tutaj zamieszczę, tutaj, w takiej tabelce. Takie ciekawe zaskoczenia, mam tutaj te języki napisane jako z języków wpływowych, no tutaj angielski, francuski, hiszpański, arabski, mandaryński, rosyjski, portugalski, niemiecki, japoński, no to wiadomo, hindi, urdu, tam malajski, perski. 13. miejsce mnie bardzo zaskoczyło, suahili. Język nietypowy, a jednak 13. język najbardziej wpływowy na świecie. Tak samo 14. miejsce język tamilski, nawet nie wiem, gdzie tego języka się używa. I szczerze nie wiem, czy chcę wiedzieć, ale są to języki wpływowe. Potem mamy włoski, holenderski, bengalski, turecki, wietnamski, no to tam wiadomo, nie? No i 20. miejsce zajmuje kto? A w zasadzie jaki język? No język polski. Posługuje się tym językiem, zobaczcie, 46 milionów ludzi na świecie. Czyli nie tylko ci, co mieszkają w Polsce, również uczą się tego języka Litwini. No wiadomo, nie? Trochę na Białorusi mówi ludzi polskim, Polonia przede wszystkim, która wyjeżdża z Polski, mówi po polsku. Jest to drugi najbardziej rozpowszechniony po rosyjskim język słowiański. I już wam mówię, co właśnie mnie tak poprzednio przeraziło. Przeraziło mnie to, że przed naszym kochanym polskim są takie języki jak tamilski czy suahili. Języki sam osobiście nie znam, a znam dość trochę ludzi. Nie znam ludzi, którzy by się uczyli języka suahili czy języka tamilskiego, a są to języki wpływowe, podane jako wpływowe. Więc jakby nie wiem, jak to rozgryźć, o jaki wpływ chodzi. Suahili, tamilski, suahili wiem, gdzie się używa, ale tamilski? No nie wiem, mniejsza o to. W każdym razie są to języki najbardziej wpływowe na świecie, te, które wymieniłem. Podam wam link do tej strony na dole w opisie.
I tak ostatnia informacja, którą bym chciał Wam podać, to jest to, że wszystkie języki świata pochodzą z tak zwanego prajęzyka, który wywodzi się z tak zwanego języka Adamowego. Według Biblii jest to język używany przez Adama i Ewę, którzy zostali później w czasie budowy wieży, znaczy no nie Adam i Ewa, nie wiem, ja z Biblii tam dobry nie jestem. W każdym razie chodzi o to nazewnictwo, żeby wam wytłumaczyć. W czasie budowy wieży Babel ten język Adamowy zamienił się we wszystkie języki na świecie. Tak jest według Biblii, a później powstały, z tego już tak wracając do naukowego punktu widzenia, po angielsku ten język nazywa się Proto-Human Language. Po polsku właśnie język Adamowy. Nie są z tego języka znane żadne słowa, choć najprawdopodobniej z wielu z tych prajęzyków, które później powstały, czyli na przykład język prahelleński, praceltycki, praindoeuropejski, łacina ludowa, powstały właśnie słowa, zbitki słów właśnie z tego prajęzyka. Naukowcy właśnie to badają, tylko że mało kto umie do tego dojść. Pokrewieństwa, jeszcze jest takie coś jak pokrewieństwo języków. Chodzi w tym o to, że na przykład mamy grupę indoeuropejską, czy chińsko-tybetańską, czy nigro-kongijską. Są to różne takie grupy ogólne języków. Do indoeuropejskiego należy na przykład polski, zarówno hiszpański, tak? Mamy też podział na mniejsze grupy, czyli na przykład języki romańskie, słowiańskie, germańskie. No i języki romańskie to mamy też szeroki rozstrzał języków, bo na przykład do języków romańskich należy zarówno włoski, jak i hiszpański, ale też rumuński, ze względu na to, że wszystkie pochodzą od języka łacińskiego, czyli rzymski, a łaciński był używany w Rzymie, stąd nazwa języki romańskie. Słowiańskie, no to tutaj wiadomo, Rosja, Polska, Białoruś, Ukraina, Czechy, Słowacja i południowi Słowianie, czyli Serbia, Chorwacja, nie wiem, czy Bośniacy, chyba też. Bośnia, Macedonia, Bułgaria nie. Bułgaria nie jest uznawana za kraj słowiański. Później mamy języki germańskie, no to tam norweski, szwedzki, No, niemiecki, holenderski, angielski jest germański. No i takie podziały na przykład w chińsko-tybetańskich mamy aż 450 języków. Wiem, że jest mandaryński, jest koreański, jest japoński, to są te główne języki, tak? I tak by to wyglądało. Na przykład mogę wam powiedzieć taką ciekawostkę. Język włoski to jest język, bo przedtem Włochy były podzielone, nie? Było tam dużo, dużo, dużo krajów, takich malutkich miasta państwa. I gdy Włochy zostały połączone w jedno, musieli też nadać jakiś język narodowy dla Włochów, jako całego kraju. I wymyślili, że wezmą jeden z dialektów z tych małych państewek. Nie pamiętam z którego. W każdym razie do dziś Włosi mają swoje dialekty, które bardzo dobrze znają. I mamy włoski jako jeden z tych dialektów w jednym rejonie, ustalony jako główny język włoski. O, widzę, że się rozgadałem, 20 minut. No to się z vloga zrobi nam odcinek taki trochę inny, może nie wiem, do jakiej serii by go zaliczyć. Może, a zobaczymy zresztą, jak będę renderował, to się wrzuci go do jakiejś serii. Rozgadałem się trochę, vloga nagram jutro, może dzisiaj jakieś pojedyncze ujęcia do vloga nagram. I mam nadzieję, że się ten odcinek Wam przyjemnie oglądało. Jak macie jakieś uwagi, to na dole w komentarzach, tylko grzecznie tam, bo komentarze z wyzwiskami pod różnym adresem, nie tylko moim, bo tam to tam. Chodzi tutaj o wyzwiska w kierunku tych języków różnych albo jakieś rasistowskie będą kasowane, bo mam ustawione w ustawieniach, że ma iść przez filtr. Więc mam nadzieję, że się Wam odcinek podobał i do zobaczenia.